Po raz pierwszy w Brzozowie zorganizowano gminny zimowy bal Malucha. Najmłodsi mieszkańcy wystąpili w karnawałowych strojach, a w udekorowanej sali Szkoły Podstawowej numer jeden w Brzozowie czekało na nich wiele atrakcji.
Bardzo cieszymy się, że jest tak duża e, frekwencja. E, No, kosztowało nas to wiele przygotowań. E, Wczoraj pracę do drugiej, e, do drugiej w nocy, e, zaangażowania sponsorów, wszystkich e, rodziców, ale także wsparcia gminy. E, No, jesteśmy dumni z tego, e, że udało się, że jest taka duża frekwencja.
To zasługa Rady Rodziców. To oni wyszli z taką wspaniałą inicjatywą, to oni poddali pewien pomysł, a my z uwagi na to, że lubimy właśnie ciekawe pomysły i lubimy ludzi, którzy działają, zgodziliśmy się na to i, i pomogliśmy może odrobinę tylko w organizacji, reszta to jak najbardziej no, praca tych ludzi.
Były zabawy z animatorkami, malowanie twarzy, dmuchany zamek z piłeczkami, zajęcia edukacyjne, fotobudka, a także loteria fantowa oraz stoisko policyjne. Wybrano królową oraz króla balu. Dzieci otrzymały maskotki, a także były częstowane słodkościami. Imprezę przygotowała Rada Rodziców we współpracy z gminą Brzozów. Zgodnie podkreślano, że mieszkańcy gminy świetnie przyjęli tę ideę, co dla organizatorów jest motywacją do podjęcia kolejnych działań.
To jest pierwsza taka inicjatywa u nas na terenie Brzozowa. Też mam nadzieję, że nie ostatnia, że z roku na rok będzie jeszcze coraz lepiej.
Jeżeli oczywiście Rada Rodziców będzie dalej tak świetne pomysły nam przedkładać, to, to na pewno nie odmówimy i zawsze będziemy chcieli z nimi realizować. Także miejmy nadzieję, że ten pierwszy jest naprawdę huczny, a drugi będzie jeszcze większy.